Chciałabym zaprosić wszystkich na Krajowe Forum Jednolitego Rynku Unii Europejskiej. osiemnastego października w Warszawie w gronie ekspertów, europosłów, ale przede wszystkim młodych przedsiębiorców będziemy dyskutować o dobrodziejstwach i niedomaganiach wspólnego unijnego rynku. Często nie zdajemy sobie sprawy z korzyści, jakie Polsce i innym państwom Unii przyniosła dotychczasowa integracja gospodarcza. Bez większych przeszkód korzystamy z usług, kupujemy towary bez cła, pracujemy i studiujemy, a także taniej podróżujemy i telefonujemy w obrębie Unii. Zredukowanie czy zlikwidowanie barier to ważna sprawa dla europejskich i polskich przedsiębiorców, zwłaszcza tych młodych. W założeniu własnej firmy widzą oni sposób na życie i pracę na rynku o jednolitych, przejrzystych regułach, europejskim rynku pięciuset milionów obywateli i konsumentów. Serdecznie zapraszam do udziału w Krajowym Forum Jednolitego Rynku. Przybądźcie na forum, debatujcie, zadawajcie pytania przez internet. To od Was zależy, jaki będzie miał kształt jednolity rynek w przyszłości.